Szanowni Państwo, dzisiaj, czyli 24 kwietnia 2016 roku, w Stanach Zjednoczonych przypada uśredniony, ujednolicony Dzień Wolności Podatkowej. Mówię uśredniony, ponieważ w niektórych stanach Dzień Wolności Podatkowej przypadł już prawie 2 tygodnie temu, a w niektórych przypada najdalej na początku maja. Dlatego uśrednienie tego terminu przypada właśnie dzisiaj, 24 kwietnia. Od dzisiaj wszyscy Amerykanie pracują już tylko i wyłącznie na siebie. Jak to jest w Polsce? No niestety nie tak kolorowo. My wciąż pracujemy na swojego pana, a na Dzień Wolności Podatkowej, czyli dzień, od którego wszystkie zarobione pieniądze rzekomo zostają w naszej kieszeni, musimy poczekać jeszcze prawie 2 miesiące. Dlaczego tak jest? Postaram się wyjaśnić w tym materiale. Zapraszam. Proszę Państwa, Dzień Wolności Podatkowej w Polsce przypada tak późno, ponieważ system podatkowy jest bardzo opresyjny. Praca w Polsce jest opodatkowana niemal tak samo jak wódka czy benzyna. Ogromna część w jej cenie to są podatki, te jawne i te ukryte. Mówiłem o tym na moim kanale już wielokrotnie. Podstawową częścią składową naszego wynagrodzenia, która jest nam odbierana, to są różnego rodzaju składki. Z jednej strony składki, które znajdziemy na naszym wyciągu z pensji, które płaci pracownik. Z drugiej strony są to podobnej wysokości składki, które płaci pracodawca od naszego wynagrodzenia. Kolejnym czynnikiem, który ma ogromny wpływ na to, dlaczego tak późno w Polsce występuje Dzień Wolności Podatkowej, jest wysokość kwoty wolnej od podatku. O tym również mówiłem już na moim kanale, kiedy to krytykowałem rządy Platformy Obywatelskiej w połączeniu z PSL-em, gdzie odrzucono pomysł podniesienia kwoty wolnej od podatku. Na tym haśle zresztą PiS wygrał ostatnie wybory i zapowiadano szumnie, że kwota zostanie podniesiona do poziomu 8 tysięcy złotych. No i niedawno właśnie głosami posłów PiSu ten projekt został odrzucony. Także, szanowni państwo, zostaliśmy okłamani. Kwota wolna od podatku w Polsce, nieco przekraczająca 3000 złotych, jest na żenującym poziomie w porównaniu z innymi krajami Europy. Kolejnym podatkiem, jaki płacimy w wielu dokonywanych zakupach, to jest akcyza. Akcyza doliczana jest do różnych produktów, do ich ceny, a to jest nic innego jak ukryty podatek i o tym również mówiłem już na moim kanale. Do tego dochodzi PIT, do tego dochodzi VAT. Tych podatków można mnożyć, co zresztą robią obecne władze, wymyślając nowe podatki, no bo z czegoś trzeba te socjalne obietnice spełnić. Tak, mamy podatek od banków, mamy podatek od hipermarketów, a najnowszy, jakże absurdalny pomysł to podatek od deszczu i zalegającego śniegu. Proszę Państwa, władza szuka pieniędzy w naszych kieszeniach. Tak było zawsze i tak będzie zawsze. Pytanie, jak długo i do jakiego poziomu będziemy to tolerować.
Jakiś czas temu na moim kanale przedstawiałem zagadnienie krzywej Laffera, która ukazuje w bardzo prosty sposób korelację między wysokością podatków a wysokością wpływów do budżetu. Dziwnym trafem wszyscy specjaliści od ekonomii doskonale to rozumieją i tym pojęciem się posługują. Natomiast nasze władze zdają się kompletnie nie brać tego do wiadomości i uważają, że im wyższe podatki na nas nałożą, tym więcej wpłynie do budżetu. To jest bardzo błędne założenie, a wyjaśnienie tego znajdą Państwo właśnie w filmie o krzywej Laffera. Jak Państwo widzą, system podatkowy w Polsce jest z jednej strony bardzo opresyjny, z drugiej strony bardzo skomplikowany, przez co polscy podatnicy najnormalniej w świecie gubią się w nim i często Urząd Skarbowy nakłada na nich kary ze względu na to, że po prostu nie są na bieżąco z przepisami. A jak mówiłem w jednym z ostatnich moich materiałów, tylko prawo dotyczące podatków w Polsce w 2015 roku zmieniło się ponad 50 razy. Zatem nie sposób jest być na bieżąco z przepisami, a ten system skonstruowany jest w ten sposób celowo. Czy jesteśmy w stanie coś z tym zrobić? Oczywiście tak. Uświadamiajmy społeczeństwo, jak to wygląda naprawdę. W tym celu ja zorganizowałem spotkanie, które odbędzie się 28 kwietnia w Bydgoszczy. Gościem specjalnym będzie jeden z najbardziej znanych ekonomistów w naszym kraju, pan profesor Robert Gwiazdowski. Tematem spotkania będzie przyjazny system podatkowy i postaramy się podczas tego spotkania odpowiedzieć na pytanie, czy taki system w ogóle jest możliwy. Natomiast ten, który mamy teraz, powoli staje się nie do zaakceptowania i mam nadzieję, że to w końcu dotrze do Polaków. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.